Cześć, tu Magda. Pokażę Wam najnowsze komiksy wydawnictwa Egmont, które będą kolekcjonerskimi skarbami na Waszych półkach, ale także patentem na prezent. Zobaczcie. Asterix cieszy czytelników już od sześćdziesięciu lat. Myślę, że to świetne połączenie dowcipu, genialnego rysunku, nawiązań do historii, kultury, ale także do współczesności. Genialna kreska Alberta Uderzo i René Goscinnego Cięty język. Myślę, że świetnie się tutaj sprawdzają. Panowie dobrali się idealnie i dzięki temu czytelnicy mają ogromną przyjemność. Ale te wydania są wyjątkowe, nie tylko są w twardych okładkach, ale w środku każdego z nich jest czterdzieści stron unikatowych, bardzo ciekawych, kolekcjonerskich ciekawostek, w których dowiemy się, jak te komiksy powstawały, jakie pojawiały się wtedy artykuły prasowe. Wiem, dowiemy się wiele o kulisach powstawania tych małych arcydzieł i myślę, że taka kolekcja bezbłędnie zagości na półkach nie tylko nowego pokolenia, ale tego, który na Asterixie się wychowało. A oto przedstawiciel serii Egmontów, w którym to perełki literatury mają swoją adaptację komiksową. Oto opowieść wigilijna Charlesa Dickensa i dzięki niej możemy się przenieść do dziewiętnastowiecznego Londynu, do dosyć takiego nieprzyjaznego środowiska i do potwornego Scrooge'a, który jest bezlitosny, zachłanny, nie szanuje nikogo i szczególnie jest okrutny w stosunku do innych ludzi. Obserwujemy jego przemianę w przepięknych ilustracjach oddających mimikę i emocje. I myślę, że nie jeden młody człowiek przekona się do prawdziwego arcydzieła, zaczynając od tego komiksu, zachwycając się zarówno jego warstwą literacką, jak i graficzną. Myślę, że będzie to świetna literatura na święta. Młodzi czytelnicy otoczeni będą światem wartości, hojności, empatii, szacunku do drugiego człowieka, a dorosłych, wytrawnych czytelników komiksu zachwyci to, z jakim szacunkiem autorzy podeszli do adaptacji tak znanego dzieła. Życzę Wam wspaniałych przeżyć z najnowszymi komiksami Egmontu i tego, żeby Wasza półka była pełna arcydzieł komiksowej literatury.